Witajcie w pierwszej i jedynej jak na razie z serii na kanale GotowanieNaKwasie, a mianowicie co zrobić z białkami, które zostały Ci po wykonywaniu przepisów, do których potrzebujesz tylko żółtek. Odcinek pierwszy. AnielskieCiasto. Tu mam 6 białek i wkładam je do misy miksera stojącego. Oczywiście możecie użyć też normalnego miksera ręcznego. Teraz dodaję łyżkę octu jabłkowego. Dzięki zakwaszeniu białka ubiją się trochę szybciej. Normalnie dodałbym soku z cytryny, ale nie miałem żadnego pod ręką. Teraz jedna łyżeczka ekstraktu. Ja dodaję waniliowego, wy dodajcie jaki tylko chcecie. Możecie nawet zaszaleć i nasypać kakao, ale to pod koniec, razem z mąką. I soli! Ale ostrożnie, ponieważ od soli w głowie się... Teraz, kiedy białka są lekko puszyste, powoli dodajemy cukier, a dokładniej to 175 gramów. Jeśli piana po wyjęciu miksera pozostawia takie górki, to znaczy, że jest gotowe. Teraz trzeba przesiać około 100 gramów mąki do ubitych białek i przy okazji chciałbym obalić pewien mit, a mianowicie to, że trzeba lekko wymieszać mąkę szpatułką silikonową. Jak się okazuje,
Otóż nie.
wystarczy nie mieszać za długo i można nawet ubić. Zresztą jak sami widzicie na filmiku, nic nie opadło. Teraz ważna część, foremka, około 30 na 11 cm. Jeśli posiadacie takie cudo, możecie użyć takiej okrągłej z dziurką w środku. Ważne jest, żeby nie używać szerokich foremek, bo na środku ciasto upadnie. Foremka nie może być niczym wyłożona, żadnego papieru, masła, mąki, nic takiego. To ciasto jest dosyć słabe i musi przykleić się do boku foremki, inaczej może opaść. Piecz w 180 stopniach przez 45 minut albo do momentu, aż wykałaczka będzie wychodziła sucha. Zaraz po wyjęciu z pieca odwróć je do góry nogami i studź przez około pół godziny. To ciasto mogłoby opaść podczas stygnięcia, ale dzięki odwróceniu grawitacja mu nie pozwoli. Tu też ważne jest nienatłuszczenie formy. Podczas stygnięcia mogłoby się wyślizgnąć. Swoją drogą najlepiej by byłoby użyć kratki. My musieliśmy improwizować, żeby zapewnić dostęp powietrza. Użyliśmy talerza. Kiedy ciasto już ostygnie, weź jakiś krótki nożyk i wytnij je z formy. I gotowe. Do krojenia tego ciasta najlepiej użyć noża z ząbkami. I zobaczcie tylko na to, prawie jak gąbka. Bardzo smaczna gąbka. Najlepiej jest je podawać z owocami i bitą śmietaną, albo na sucho, jeśli akurat nie próbujesz nikomu zaimponować. Ciasto może siedzieć w lodówce do 5 dni, a przez to, że składa się głównie z powietrza, szybko się je zjada. Swoją drogą, wiedzieliście, że to ciasto w latach 50. w Stanach Zjednoczonych było uważane za dietetyczne? To dlatego, że prawie nie ma tłuszczu. A, i jeszcze jedno. Odwrotnością anielskiego ciasta jest diabelskie ciasto, bardzo gęste i czekoladowe. Chcecie ten przepis na kanale? Dobijcie do 11 łapek w górę pod tym filmem, to się zastanowię.
To jest technicznie rzecz biorąc beza z mąką.